Siemanko, to będzie nowy nasz, no nowy tryb w kanale. Zapytajcie Adama. Tylko że nie będzie mnie widać, bo nie mam kamerki. Jakby było mnie widać, to byście na mnie patrzyli i wiecie, nie? Dobra, to zapytajcie Adama. Dobra, teraz jest. I czasami będzie yy, ten zapytajcie Adama na Skype'ie. Tylko że teraz, nie? Mówicie tutaj mi, czy mam... No co, zapytacie mnie, ja wam odpowiadam w którymś tam odcinku. I to, a to będą ogłoszenia parafialne. Także nazwę to. A właśnie, dodaj więcej filmów. Jutro dodam. Bo dzisiaj już zaraz muszę iść. To ostatni tak odcinek. Mówiłem już wcześniej, ostatni to odcinek. Ja robię, ja zrobiłem już dużo odcinków. To jest y, w kilku minutach, a ja jeszcze muszę je sprawdzić. To, to były ogłoszenia parafialne. Ja tak nazwę to. E, tak piszę. Ogłoszenia, ogłoszenia Adama. Nazwę to ogłoszenia Adama. Pamiętacie? Ogłoszenia albo ogłoszenia Remiczy jeden Remiczego. Nazwę, e, wezmę to ten, napiszę w, no, w, e, w tym. Zapomniałem czym. Dobra. Wszystkie będę musiał przesłać. Ja to nazwę jak chcę, jutro to nazwę. Będzie w opisie. Wszystko. I zapytaj Adama będzie już wkrótce. Zapytaj Adama na Skype'ie będzie. Dużo będzie tych, ale najpierw muszę się zająć tymi, co mam. Będę na przykład sezony robił, ale wiem, że Escape'y yy, zatrzymam, yy, jak będzie dziesiąty odcinek. Zatrzymam i to będzie już koniec całego tego. dziesięć odcinków i max, bo moi koledzy yy, za słabo ten, yy, no nie wiedzą skąd ciągnąć, a ja mam tu cztery, ale który, które już wymarnowaliśmy. Yy, no graliśmy, nie wymarnowaliśmy. Ja będę mówił, wymarnowaliśmy, byle jak. Dobra, i właśnie to tyle jest, a to jest tylko głos. I nie pomylcie się, że na przykład jak ja mam starszego brata i się go pytałem, yy, no, no, że tylko to niby mi się pojawiło, nie zauważyłem tego i mówię, to jak to zmienić? A on powiedział, że to jak to wygląda, nie? Jak to wygląda na to. Kurde, nie, nie, nie. Zamknij, widzicie? I jak to zrobić? On powiedział, że to to. Nie, ja powiedziałem, nie ma tego. On powiedział, obok tego.
Dobra. Dobra, to więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Wkrótce będę miał łapę w górę. Tysiąc, tysiąc, tysiąc. Tak w ogóle będą szły, że mówię wam, tylko trzeba dużo robić odcinków, których ludzie będą słuchali, a nie jak na przykład y, goście, którzy nawijają, nic nie robią teraz jak ja, właśnie, zauważcie, nic nie robię, ale tylko mówię, sorka, bo nie mam co robić na razie. No więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, lajkujcie, ile wlezie, subskrybujcie, na razie. Nitro wkrótce.